Dostałem do testów nowe sprzęty od Sony z serii U L T. Mamy tutaj U L T Wear, czyli słuchawki, U L T Field jeden, czyli mały głośnik i Field siedem, czyli duży głośnik. Zobaczcie, z czym to się je. No i dobra, zacznijmy od tego U L T Power Sound Field jeden. To jest chyba najmniejszy z głośniczków i z rzeczy do dźwięku. Ja sobie zobaczę na bieżąco, co to jest, bo jeszcze tego nie otwierałem, ale bardzo dużo słyszałem dobrego. A nieważne, ważne, że nareszcie piękny i mocarny głośniczek, który można sobie na sznurku nosić, więc już nie trzeba nosić tak, ani w tylnej kieszeni, wszyscy w autobusie będą słyszeć, ale swoje waży, mimo że to nie jest super ciężki sprzęt, ja tak, nie wiem, półtora kilo, kilogram, robię to na ślepo wszystko, natomiast y, fajnie wykonany. On jest z takiego materiału, który wydaje mi się, że będzie wodoodporny. Fajne w dotyku, takie skórkowane. Ładnie pachnie. Tu mamy ten przycisk U L T. Ciekawe, do czego służy. Na pewno do czegoś służy. A tu oczywiście parowanie Bluetooth, ciszej, głośniej. A, no i oczywiście włączanie, wyłączanie. Zobaczmy, czy on jest naładowany. Wystarczyło raz, ale już słyszałem bas. Musimy to potestować i na pewno sprawdzę w całości ten sprzęcik i dostaniecie o nim osobną recenzję. Natomiast w unboxingu najważniejsze, co to jest. Oj proszę, mamy tutaj to, co powiedziałem odnośnie tego materiału. To jest norma I P sześćdziesiąt siedem, to znaczy, że ten sprzęt jest i kurzoodporny, i wodoodporny. Fajnie, bo teraz sezon, wiecie, na plaży, więc na plaży będą mieli wszyscy ten głośnik. Powerful Bass. I ja to usłyszałem już przy dźwięku włączania. dwanaście godzin na baterii, to będzie sztosik. No dobra, spróbujmy to połączyć z jakimś telefonem. Dobra, już mam U L T Field jeden z angielskiego. Parujemy? Tak, zgadzam się. Oczywiście włączamy go na maksa. Pierwszy raz, więc musi być jakaś super piosenka.
Baby, baby, how was I supposed
Muszę dać ciszej, ale to ma naprawdę głęboki bas jak na takie maleństwo. No dobra, i co to jest ten przycisk U L T? Okej, czyli to były te basy. Najlepiej sprawdzać to wszystko organoleptycznie, natomiast zobaczcie. Mam nadzieję, że to usłyszycie. To jest bez tego U L T. Robi robotę, sprawdzamy dalej. Cena wszystkich sprzętów oczywiście w komentarzach. No dobra, i na to maleństwo czekałem najchętniej, bo uwielbiam takie słuchawki nauszne. Te dokanałowe też są super, no bo mają ekstra wyciszenie, natomiast ten sprzęt, tak, jest noise cancelling. Multipoint, ok, czyli będzie można połączyć te słuchawki z kilkoma urządzeniami jednocześnie. trzysta sześćdziesiąt audio reality, czyli będzie można, jeżeli tylko pewnie pozwala na to ścieżka dźwiękowa filmu czy muzyki, e, słuchać audio w trzystu sześćdziesięciu stopniach. To, co mnie cieszy, trzydzieści godzin na jednym ładowaniu, to może być fajne. To co? Otwieramy. Jest naklejka. Oczywiście talent do zrywania naklejek mam. No i dobra, U L T Power Sound. Pokażcie, jak wyglądacie. Spoko, pudełko w pudełku. Case'ik z suwaczkiem. Ale ładnie pachnie. Ale ten case jest dosyć mały, szczerze mówiąc, więc zobaczymy, jakie będą słuchawki. Bo na pudełku wydawały się większe. No dobra.
Robi robotę, bo to jest taki kolor, kurczę, ni to szary, ni to zielony. Sprawdzę na stronie producenta, jaki to jest kolor. To są Sony U L T Wear. I co to jest za kolor? Leśna szarość, mówiłem! Ni to szary, ni to zielony, ja to mam czuja. Oczywiście, jeżeli wolimy kabelkiem, to jest kabelek, natomiast no co, Bluetooth. I super długi przewód do ładowania. Ciekawe, czy się włączysz. Jest, mryga. No dobra, zakładamy. O! To jest wytłumienie takie naprawdę kozackie. Nie mam lepszego słowa. Właśnie mi się paruje U L T Wear albo U L T, tam mówcie jak chcecie. Ciekawe, czy mnie zmiecie z planszy. Ta sama piosenka. Okej, jest bas, ale jestem ciekaw, czy to jest w tej wersji U L T. Klikamy, zobaczymy, co się stanie. To się nie podświetla, więc muszę to sprawdzić organoleptycznie. Teraz jest chyba bez basu. No, robi różnicę. Chociaż szczerze mówiąc, muszę trochę z korektorem dźwięku popracować przy tym basie, bo trochę mi tłumi resztę dźwięków. Ale to jest fajne, bo niektórzy lubią taki bas, bas, bas. E, jeżeli dobrze to odczytuję, to jest noise cancelling, chyba teraz widzicie. N C łamane na A M B, czyli pewnie noise cancelling, czyli redukcja szumu na A M B, czyli ambient, czyli pewnie mogę sobie zrobić tak, że będę was słyszał, jak będziecie do mnie mówić, ale was tu nie ma. Muszę to sobie wyobrazić. Uwaga. O, dobra, czyli tu są mikrofony, które mi podają dźwięk do uszu, co się dzieje. To jest przydatne, jeżeli tylko zapamiętamy, że to jest tutaj, mam nadzieję, że je dobrze noszę, no to na przykład mogę słyszeć, jak ktoś do mnie mówi bez ściągania słuchawek, ale ściągamy je i otwieramy największe pudełko. Fajne, naprawdę. I w pudełku widzę, że jest jakiś specjalny kod, nie pokażę wam go z tyłu, ale na coś, co pozwoli doświadczyć tego trzysta sześćdziesiąt Reality Audio. Sprawdzimy to. Oczywiście, słuchajcie, jedziemy na żywca, więc ja mogę pewne rzeczy i pojęcia mylić, więc jak się pomyliłem, to wam się przyznam do tego w pełnej recenzji, ale patrząc na pudełku, to to cacko. Raz, że będzie świeciło. Nie wiem, czy widać? Tak, widać, świeci. Dwa, że wytrzyma trzydzieści godzin na jednym ładowaniu. To cacko będzie duże, naprawdę, to, to będzie bardzo duże, ale przy okazji też jest norma I P sześćdziesiąt siedem, to znaczy, że będzie to i wodoodporne, i kurzoodporne. E, oczywiście jest Bluetooth, ale słuchajcie, jest coś takiego jak mikrofon e, łamane na guitar input, to znaczy tutaj będzie można podłączyć gitarkę i ma to sens, bo <laughs> no, wydaje mi się, że to jest fajna alternatywa dla grania na instrumentach, na przykład na patelni, wiecie. To jest dobry głośnik, żeby zainwestować i potem zbierać pieniądze grając dla ludzi. No, mam z tym pewien problem, ja nie wiem, jak to wyciągnę, nie zasłaniając, więc etap wyciągania pewnie pominiemy. Tu mamy coś. A, okej. Czyli to będzie ładowane pewnie takim już profesjonalnym, zasilającym kabelkiem. Nie zgubmy go. Ale fajnie, że pakowane w papier. Takie eko, naprawdę eko. A, i to jest druga część zasilacza? A, dobra, bo to jest z inną wtyczką. Dobra, czyli przygotowali się, że to może być na różne rynki. Szczegół, ale, ale jest. Co tu jeszcze mamy? Okej, to jest jakieś intrygujące pudełko. E, papierologia. Nie ma etui, jak w telefonach, ale to jest kolos. Robi wrażenie! Styropian. Muszę się podnieść, żeby to wyciągnąć. W pudełku nic już więcej nie ma. Gigant. Prawie mojego wzrostu jak siedzę. Jest nieźle. To jest potężny głośnik, aż mnie korci, żeby sprawdzić, czy to da się w jakiś sposób zamontować, na przykład na ścianie, bo no bo to już może robić za naprawdę potężny sound system w domu. Waży sporo, ale ma takie rączki tutaj.
Mogę sobie łatwo chwycić. Oczywiście ma przycisk do wzmocnienia basów, ma głośniej, ciszej, ale ma tu też taką fascynującą klapkę w trochę innym stylu i z trochę innej faktury. Ciekawe dlaczego. No, ciekawe, czy ja się tu dostanę do tego. A, jest. Wow. Sorry, no jest sztosik. Jak mam tu jakiegoś speca od dźwięku, to dajcie znać, po co są te wszystkie tutaj klawisze. Bo tak, oczywiście mamy tutaj do wzmacniacza zasilanie. No i oczywiście przycisk light. To będzie dla mnie potrzebne, bo światełko oczywiście chcemy. Natomiast to jest wzmacniacz gitarowy chyba. Mamy głośniej, ciszej, możemy go włączyć, wyłączyć. No jest też wejście to takie duży jack, nie mały jack. Jest U S B, no będzie trzeba to potestować. No i przycisk echo, <laughs> to pewnie do karaoke. Zamykamy tą klapkę. To też się wydaje takie materiałowe. Też mam ten sam vibe, co z tym małym głośniczkiem, że jest taki wodoodporny. Dobra, to mnie pewnie zmiecie z planszy. Włączamy. U L T włączone na start. Od razu się znalazło, słuchajcie. Nie musiałem nic robić. Połączone i na pewno w takim pełnym teście bardzo chętnie sprawdzę, jaki to ma zasięg. <laughs> To jest potencjał na pranki, chociaż z drugiej strony chyba bym nie chciał, żeby ktoś z takim łaził po plaży. No bo tu, chociaż chyba pan Jagodzianka mógłby mieć z tego niezłą frajdę. Dobra, włączamy. To było dopiero na połowie głośności, a jest naprawdę sztosik. Nie, to jest sztos, słuchajcie, to jest do imprez na zewnątrz, zdecydowanie. A mój dom nie nadaje się do takiego dźwięku, zaraz sąsiedzi będą do mnie pukać. A wyłączmy jeszcze U L T. No gra, słuchajcie, ale podzielę się tym z wami w pełnej recenzji, natomiast ostatnie, co musicie wiedzieć, to świeci. Jak macie pytania o te sprzęty, piszcie w komentarzu.